Dzień dobry, witam Was bardzo, bardzo serdecznie. Oto kolejny film z cyklu Zdobycze, o który bardzo, bardzo prosiliście. Przesłanie było takie, żeby Pani zrobiła film jakiekolwiek, żebyśmy nie myśleli o tej polityce nieustannie. Więc kochani, no gdzieś te pudełka tu są. Ja generalnie nad kadrem nie panuję za dobrze. W poprzednim filmie zauważyłam dopiero w domu, był taki gdzieś tu kosz z orzechami. Samo życie, ja Wam pokazuję prawdziwy kadr, a nie jakąś taką rzeczywistość instagramową. Więc przesyłki, kochani, już pokazuję po kolei. Trochę kartoników, tu jest chyba zdecydowanie więcej flakoników. Cieszę się, bo od Lalika mam całkiem sporo flakoników. Flora Botanica. Jestem po testach próbkowych i to co ciekawe, takich tej próbki takiej z tym sztyftem ja się bardzo źle testuję. To są perfumy trudne w odbiorze. No, to z kolei opakowanie po perfumach, które jest na rynku ze dwie dekady. Zrobiłam o nich ostatnio film i podobno cena już jest bardzo niekorzystna. No taka jest moc oddziaływania mojego kanału, tak się pochwalę. Miu Miu. Nie miałam pełnowymiarowego nigdy flakonika, nie miałam okazji testować. Trochę takich rzeczy. Widzę, że tego ostatnio bardzo dużo gdzieś przyjeżdża, nie wiem skąd. Także pokazuję. Już, już bardzo, bardzo dziękuję. To jest przesyłka od Ewy. No tu flakonik bardzo ładny. Widzę, że ostatnio chyba tego całkiem sporo się pojawia. Daisy. W tamtym filmie było, teraz znowu. Oj, i kolejny Eclat d'Arpège. Nie wiem, czy to jest ta wersja en fleur, nie wiem. Cieszę się, bo mam kilka flakoników, także kolekcja się ładnie rozrasta. Też nigdy nie wąchałam tych perfum, nie miałam okazji, nie było mi dane. Allure Homme, to tak słabo z testów próbkowych. To jest wielki rarytas. Nina Ricci, bardzo, bardzo dziękuję za ten flakonik. Dla mnie takie rzeczy są właśnie bezcenne. Fleur de Fleur. Elie Saab wszedł na rynek perfum i chyba sobie nieźle poradził. Chanel Chance, Chance, Chance Eau Tendre, Calvin Klein Obsessed. Coś mi tam mówiliście o tej lawendzie. Testowałam, ale jakoś tak nie bardzo umiałam tą lawendę zdiagnozować. Może za krótko, może za słabo. Nic nie zastąpi solidnych testów, po prostu perfumowych, z flakonowych. Testy próbkowe to są po prostu dla mnie, żebym wiedziała, o co chodzi. To jest już chyba rzadkość, gdzieś widziałam, że ludzie tego szukają. Wąchałam, no. Niebanalna rzecz, no taka naprawdę dla wymagających, nie dla każdego. To z kolei bardzo przyjazne perfumy, wpisujące się w te takie ostatnio popularne dość klimaty. Aha, znowu Obsessed, tym razem z flakonikiem.
Ale pewnie, ponieważ pamiętam, że woda była bardzo delikatna, więc zapewne zostały zużyte właśnie tak, jak widzę. I to Obsessed, jeszcze coś tu jest. Burberry, ten klasyczny, do którego zakupu się przymierzam, ale no, ostatnio trochę zaszalałam. To są perfumy, które Wam kiedyś pokazywałam, więc na pewno znacie. No i przesyłka od, może od Kasi tym razem. To są już przesyłki, które dawno dotarły do mnie, ale skoro to ma być taki film na odwracanie uwagi, no to idziemy. To w Rossmannie widziałam, wiecie, ostatnio że jestem rezydentką Rossmannową. Opierałam się przed wizytami, bo wiedziałam, że to będzie mnie kosztowało. To jest ta edycja tego Strajta do spółki z tym koszykarzem chyba. Taki czarny flakonik. I tu zwracam Wam uwagę, opis, w tym miejscu jest opis takich zasadniczych nut perfum. Podoba mi się taki zabieg. Police to Be też jest to dość popularna w tej chwili linia perfum. Nie jestem fanem tych wszystkich czach, no ale ludzie polubili. Nie lubię motywu śmierci, jakoś mnie przeraża, powiem szczerze. Miałam wrażenie, że te perfumy pachną troszeczkę jak Flower by Kenzo. Ale to takie wrażenie. To solidnych testów nic nie zastąpi. Znowu Police, to jest ta marka właśnie taka nie za droga, Rossmannowa. To będzie któryś z Oriflame, chyba jakiś Garden. A, bardzo popularne perfumy dla panów, Kuba. O, Citru, to jest, można powiedzieć, z jednej stajni. A właśnie w jednym z filmów o tym mówiłam. Sarantis, taka marka. Barbie, to nawet nie wiedziałam, że Barbie ma. Glacier od Oriflame. Też kiedyś słyszałam o tych perfumach całkiem sporo. Individual Blue dla niego. Avon. To są te perfumy, które są odpowiednikami. Znowu Avon Beauty Sleep. I to jest chyba ten Pillow Mist lawendowy, ale wydawało mi się, że miał inne opakowanie. To były bardzo tanie perfumy marki Bourjois, którą tak ostatnio odkryłam na nowo, dzięki pewnym promocjom. Nie rozumiem, dlaczego tak tanie są te perfumy. Dla mnie jest to absolutnie zagadka, że buty Nike mają status butów kultowych i są drogie, a perfumy za kilkanaście złotych. Przyznaję, że trochę tych mechanizmów nie ogarniam, ale może czegoś nie wiem. Zaraz będzie kolejna przesyłka, teraz tylko tą odłożę. I teraz przesyłka od Ani. To jest ciekawostka, bo to jest jakaś limitowana edycja perfum Lac. To jest ta cała linia Attraction, których naprawdę mam bardzo dużo flakoników. Widzę, że to jakiś wielki hit tej marki. To jest ciekawa linia i całkiem przyzwoita. Tam jedną mają taką z tej linii Neroli, no to ona jest znakomita, a ten pachnie jak któreś wycofane perfumy. Teraz już nie pamiętam. Pamiętam, że jak pierwszy raz je powąchałam, wprawdzie nie mam tu tego dużo, pomyślałam sobie, że to jest właśnie to. Aha, była taka, właśnie w ramach tej marki, była taka linia Przypomnę sobie, powiem wam w opisie. I te perfumy pachną podobnie. No, niektóre jeszcze nie rozpakowane, bo znakomicie znam Pur Blankę. To niech już zostanie w tym woreczku. To mi wygląda na starość, bo już kolorek taki zszarzały, co bardzo mnie cieszy. Perceive, chyba ta ze starszych edycji. Wersja podstawowa, bo teraz mają klonów tego Perceive bardzo dużo. To są chyba jakieś perfumy marki typu zaczynamy pracę na rynku. Mgiełka do ciała Avonowska. Zawsze się tak dziwiłam, czemu plastik, czemu plastik, ale jeśli to się nosi przy sobie, no to bardzo wygodne rzeczywiście, bo lekkie. Taka mgiełka owocowa. Gentle. Próbowałam szukać, nie znalazłam. To jest chyba jakiś Oriflame. Będę szukała dopiero informacji. Albo Avon. Viva la Vita. Avonu. Co tam jeszcze, żeby się nie pogubić? Aha, taka ciekawa rzecz. Oriflame z taką pompeczką. Pamiętam, te perfumy miały chyba premierę, jak na mój gust, względnie niedawno, wiosną. Wyglądały urzekająco. To jest taki owocowy koktajl. Zielona herbata od Elizabeth Arden, to jest wielki hit. Tutaj jest coś, co chyba jest perfumetką, więc nie pokazujemy. Znowu zielona herbata, wersja Lotus. I znowu wersja Summer. To układamy na bok. No, a właśnie, słuchajcie, to wam chciałam pokazać. Zobaczcie, szypr rosyjski. Zwróćcie uwagę na kolor. Niesamowity. Nowa Zaria, taka marka perfumowa rosyjska, szczyci się tym, że ma rodowód w XIX wieku. 1864. Szypr. Tu znowu będą jakieś takie, powiedzmy, odpowiedniki Fahrenheita, Avon i chyba jeszcze jednego. A to mi wygląda na jakąś taką kreację, chyba nie do końca. Nie wiem. Coś ten plastik podejrzany. Nie wiem, jak uważacie. No ale to jest wielki hit, to się nie ma co dziwić. I tu takie perfumy właśnie jakieś takie z taką zawiesiną w środku. Nie wiem, czy znacie, czy używacie takowe. Aha, jeszcze dwa pudełka. Znowu Attraction, Fashion Dance, wielki hit. No i Today, Tomorrow, Always. To by było na tyle. Grzebania w pudełkach. Bardzo, bardzo Wam dziękuję za cierpliwość. Dziękuję za przesyłki. Wszystkiego pachnącego. Pa, pa!